Dzień dobry. Po prawie dwuletniej przerwie wznawiamy nagrania poświęcone zdrowiu i urodzie.
Here's a Muppet News Flash.
Teraz
Dateline, The Muppet Show. It has been reported just moments ago that a large, heavy object was dropped from the ceiling.
to to tak wygląda? Nie, to ja wychodzę.
Further developments will...
Zmieńmy zatem formę w takim razie i może na początek obejrzyjmy to, co działo się u nas w centrum od roku dwa tysiące piątego, kiedy tak naprawdę rozpoczęliśmy nasze działania.
Wow! To sam nawet ja jestem zdziwiony, że trochę tego było. Od dwa tysiące piątego roku funkcjonujemy i tyle rzeczy się zmieniło, że aby to faktycznie opisać, to co my tu robimy, to ten jeden odcinek, ani dwa, ani dziesięć nawet nie wystarczy. W związku z czym spróbujemy to zrobić seryjnie, w jakiejś serii. Naszym motto w centrum w Świebodzicach jest, są słowa Casanovy: uroda to weksel honorowany na całym świecie za okazaniem. Tak, to wszyscy wiemy doskonale, natomiast wiele już naszych pacjentów bardzo dobrze wie, że bardzo duży nacisk kładziemy również, albo może i przede wszystkim, na zdrowie, a nie tylko na samą urodę. Dlaczego tak robimy? Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że ktoś przychodzi do gabinetu medycyny estetycznej, chce usunąć jakiś drobiazg, no, najczęściej chirurgicznie, ale niekoniecznie, może być to usunięcie laserowe, usunąć sobie jakiś drobiazg z twarzy, który mu przeszkadza i trochę denerwuje, bo ostatnio na przykład zaczął się zmieniać, jakaś zmiana na skórze twarzy. I traktowanie tego tak a priori, że to jest jakiś drobiazg, że my sobie usuniemy dowolną metodą, którą ktoś może sobie zażyczyć, nie zawsze jest takie odpowiedzialne. Zwłaszcza zwracam na to uwagę, ponieważ w ostatnich dwóch, trzech latach bardzo, bardzo dużo przybyło takich osób, które przychodzą ze zmianami na skórze twarzy, zmianami, które potem okazują się nowotworami. A więc lekarz, który ma zakwalifikować kogokolwiek do zabiegu medycyny estetycznej, powinien przede wszystkim też zwracać uwagę na zdrowie danej osoby, a jeżeli jest to właśnie na przykład jakaś zmiana skórna podejrzana, to to jest priorytet. Nie ma sensu i to jest nawet błędem w sztuce lekarskiej, jeżeli my będziemy się koncentrować tylko na poprawie wyglądu i urody, a nie będziemy zwracać uwagi na to, że coś, co komuś przeszkadza, może być dla tego, dla tej osoby niebezpieczne. Ale żeby za bardzo nie przynudzać, zaczniemy od następnego już odcinka, odcinka poświęconego plastyce chirurgicznej powiek górnych. Zapraszam zatem na następny odcinek poświęcony plastyce powiek górnych.